Proszę.
Szanowny Panie Marszałku, Panie i Panowie Posłowie, Panie Ministrze. Pozwólcie Państwo, że w imieniu Klubu Parlamentarnego Polskiego Stronnictwa Ludowego – Koalicji Polskiej przedstawię stanowisko klubu do projektu ustawy o zmianie ustawy o dochodach jednostek samorządu terytorialnego oraz niektórych innych ustaw z druku 2542. W uzasadnieniu do tej ustawy strona rządowa pisze, że rząd pomoże samorządom w realizacji ich zadań publicznych, w tym m.in. dotyczących poprawy efektywności energetycznej oraz ograniczenia kosztów zakupu ciepła ponoszonych przez odbiorców, a wsparcie będzie możliwe jeszcze w 2022 roku. Wprowadzone zostaną także czasowe zmiany, które uelastycznią zarządzanie budżetem JST. Chcecie Państwo w ten sposób łatać budżety samorządów, które dobrze funkcjonowały do czasu, aż to rząd Prawa i Sprawiedliwości popsuł to, co działało bez zastrzeżeń. I samorządy, które doskonale wiedziały, jak gospodarować swoimi budżetami, teraz muszą występować w roli proszącego, aby ich środki, ale już znacznie pomniejszone i w formie czeku, wręczali posłowie PiS-u na przykład podczas dożynek czy innych uroczystości. Polskim samorządom, a zwłaszcza w dzisiejszej sytuacji, potrzebna jest każda złotówka. Kiedy jest duża inflacja, szalejąca drożyzna, brak środków z KPO i brak jakiejkolwiek perspektywy, że one będą, zwiększenie finansów dla polskich samorządów jest po prostu konieczne. Tylko znowu Państwo, przygotowując propozycje zmian, nie zapytaliście samorządowców. Ba, nawet te zmiany nie były konsultowane ze Wspólną Komisją Rządu i Samorządu, ani też ze Związkiem Powiatów Polskich. Dlatego rządowa propozycja ustawy nie jest rozwiązaniem systemowym, które może rozwiązać problem, a znowu ręcznym sterowaniem budżetami gmin, powiatów i województw. Kwota, która jest zaproponowana w ustawie, to tylko 1/3 tego, co samorządy utraciły za państwa siedmioletnich rządów. Artykuł 50 ustawy o finansach publicznych wyraźnie mówi, że te środki powinny być zrekompensowane wszystkim jednostkom samorządu terytorialnego. Wiemy, jak mocno jest właśnie niedoszacowana to, o czym wspomniał też pan poseł, subwencja oświatowa. I ta kwota, którą teraz państwo dajecie, nie rekompensuje zapotrzebowania gmin, powiatów, województw w żadnej dziedzinie.
Zmiana tej ustawy pozwoli przeżyć i załatać dziury samorządów w 2022 roku, czyli 4 miesiące tego roku. A co będzie w styczniu 2023 roku? Co z dziurą budżetową? Ta regulacja to nie dodatkowe wsparcie finansowe samorządów, to jedynie przesunięcie o kilka miesięcy przekazania kwot, które byłyby należne jednostkom samorządu terytorialnego według nowego mechanizmu redystrybucji udziałów w PIT. Projekt po raz kolejny, podobnie jak jednorazowa kwota 8 miliardów w grudniu 2021 roku, a konto ubytków w 2022, zakłóci płynność tegorocznych, a także przyszłorocznych budżetów jednostek samorządu terytorialnego. Jeżeli rząd chciałby realnie pomóc samorządom i realnie wesprzeć ich budżety, powinien przeznaczyć dodatkowe środki, a część rozwojowa subwencji na rok 2023 powinna pozostać bez zmian. Jako Klub Parlamentarny Koalicji Polskiej, Polskiego Stronnictwa Ludowego, Unii Europejskich Demokratów i Konserwatystów apelujemy o przywrócenie systemowego kształtu zasilania finansowego JST i pełnego zrekompensowania skutków wprowadzonych od 2019 roku kolejnych zmian w podatku PIT. Ten projekt wymaga jeszcze prac w komisji i po przyjęciu poprawek Klub Polskiego Stronnictwa Ludowego zagłosuje za tą ustawą, ponieważ, tak jak wspomniałam, każda złotówka dzisiaj jest potrzebna samorządom. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.